Ludzie się zastanawiają, czy radio w ogóle przetrwa, prawda, w takiej formie, jak to, jak je znamy. Ale to już tyle rzeczy się zdarzyło dziwnych na świecie, prawda? Radio już raz prawie nie przetrwało, to było w latach pięćdziesiątych w Ameryce, kiedy telewizja powstała i radio zaczynało tracić. Ale tam pojawiły się dwie rzeczy, rock and roll i tranzystor, no i wtedy radio żyło. I teraz, no nie wiadomo, pojęcia nie mam. Ale wydaje mi się, że to jest świetne, znaczy to, że istnieje podcasting, to jest kapitalnie, bo oczywiście te podcasty są różne, lepsze, gorsze, średnie, ale ja wierzę w demokrację, a tutaj mamy właśnie taką demokratyczną treść w tym wszystkim. I jest dużo poglądów, dużo treści, które nie, były nieobecne po prostu w mediach tego głównego nurtu, w radiu. Więc myślę, że to znakomicie. Ale jeszcze oczywiście to, to, to wie pan, no to tak jak w tym, w tej baśni, bajce Kryłowa o tym, że jak dzieci idą do zwierzyńca i oglądają zwierzęta i potem ktoś się pyta, no dobrze, to coście tam widzieli? No to widzieliśmy tam zajączka, widzieliśmy sarenkę i tak dalej, a słoń? No to aha, tak był słoń rzeczywiście. No jest jeszcze słoń. Tym słoniem jest to, że, no mówiąc krótko, polityka. Polityka, która tak bardzo popsuła media, e, zwłaszcza no, media publiczne, które właściwie już nie istnieją. To też był jeden z, właściwie główny powód tego, że ja zacząłem prowadzić podcast. I myślę, że to dotyczy bardzo wielu ludzi, którzy szukają, no, moich kolegów, ale także słuchaczy, którzy szukają czegoś, czego tam nie ma. Tak, to jest, to jest super. Ja myślę, że to jest super. No, oczywiście można się w tym pogubić, bo tych podcastów, ja nie wiem, w Polsce jest chyba kilka tysięcy, już tak, tak słyszałem. No ale to dobrze, że jest z czego, to jest w porządku. Znaczy <laughs> wiele tych podcastów jest po prostu beznadziejnych, w sensie na przykład profesjonalnym, a też w sensie może zawartości treści, które tam są. No ale, no ale zostanie to, co trzeba, tak myślę. To, co, to, co fajne, to, co wartościowe. No też, też pewnie to jest tak, że ludzie szukają swojej drogi. Ja sam uczę młodych ludzi dziennikarstwa i oni też próbują, robią jakieś podcasty, potem rezygnują. Wiadomo, co to będzie, nie wiadomo. Pewnie powstaną też takie zawody, może już są, o których nie wiemy, takie zjawiska medialne, których, o których nie wiemy, że, no, no, że istnieją. No, ja myślę, że to, to wspaniale, że jest taki ruch. Bardzo trudna decyzja. Raz, że ze strachu przed zmianą. Dwa, że to jest, wie pan, no, Byłem w blasku Wielkiej Trójki. Ta, ten blask był coraz słabszy, ale był jednak. Legenda Trójki, prawda? No i teraz karty na stół. Czy ludzie będą słuchali tego, co ja mam do powiedzenia, co mam do zaproponowania, czy to ta trójka błyszczy i więcej nic. No i to było bardzo trudne. A druga sprawa, no to te wszystkie historie natury technologiczno-biurokratycznej. No to ja się do tego nie nadaję. No widzę, że do technologicznych się jakoś nadaje, do biurokratycznych nadal nie. Więc to był, to był, to był problem, to był problem. Ale jakoś się udało. No dobrze, to ja najpierw powiem o radiu. To znaczy ja nawet znam odpowiedź na to, znaczy zgadzam się z odpowiedzią, którą usłyszałem, bo też o to samo zapytałem pewnego ważnego, wybitnego speca od radia, Amerykanina. I on też mówi, no ja pytam, on tam mówi, no to powiedz. Ja mówię, no może głos, no nie wiem, trzeba mieć refleks, osobowość, no różne rzeczy takie, co przychodzą do głowy, poczucie humoru. Tak, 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 owszem, tak, ale coś ważniejszego jest jeszcze. I on powiedział, give them hope, daj ludziom nadzieję. Znaczy, wydaje mi się, że to albo to jest lipa kompletna i to jest nadużycie i jakiś rodzaj populizmu, ale to jest, albo to jest coś bardzo głębokiego i pięknego. I ja myślę, że to tak samo chyba chodzi o... Ja, ja tak widzę też podcast. Tutaj bym nie różnicował, to są różne media, ale myślę, że ludzie potrzebują, tak ludzie, tak bardzo potrzebujemy mm, tej jasnej strony mocy, do której się zalicza także nadzieja, no, że ja myślę, że to rzeczywiście on miał rację w tym, co powiedział. Ale to oczywiście to teraz jakbyśmy włos na czworo podzielili, porozcinali, no to co to jeszcze znaczy i tak dalej, i tak dalej. Ale tak z grubsza to o to chodzi właśnie, o tą jasną stronę mocy. Ja to tak widzę w każdym razie. No właśnie, to jest kwestia zaufania, o której tutaj, o której była, jest mowa nadal, prawda? To jest kwestia zaufania. Ludzie muszą wiedzieć, że ja zrobię co tydzień odcinek, to jest naprawdę dużo pracy. I że ten odcinek będzie na jakimś poziomie, że się postaram, oni muszą to czuć. Myśl, jeszcze muszę, znaczy muszę, chcę, bo to jest fajne, fajni ludzie mnie słuchają. E, To jest rodzaj takiej drużyny, takiej wspólnej wędrówki, więc z nimi rozmawiam, używając różnych mediów. Ja to tak wymyśliłem właśnie, tak też myślę, że akurat to nie było, nie było kłamstwa w tym, bo w Trójce sta- starałem się robić podobnie. Może zacznę od tego, że można być dziennikarzem na różne sposoby, oczywiście, jak, jak wiesz, jak wiemy, prawda? To ja myślę, że jestem takim... Szukałem swojej formuły długo i myślę, że Amerykanie mają na to słowo host, że to jest gospodarz. I teraz jakbyśmy się w to słowo wsłuchali, no to ono właściwie znaczy tyle, co, co trzeba. To znaczy, że jest jakaś przestrzeń, jakieś miejsce, ja do tego miejsca ludzi zapraszam i ich goszczę. I staram się, żeby to było fajne miejsce.
Żeby tam, żeby był stół, ten stół był jakoś zastawiony, żeby oni też mogli przynieść coś od siebie, jakby to jest składkowa impreza czasami, no różnie, prawda? No, żeby ktoś, kto przyszedł, to nie, nie przyszedł, nie, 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 nie wiem, no nie zwymiotował na podłogę, no żeby to byli też fajni ludzie, muszę zadbać o atmosferę. Ja tak to widzę. I to oczywiście też mo- można to rozwijać na różne sposoby, ale to w gruncie rzeczy o to chodzi. To znaczy mm, fajne miejsce spotkania i ludzie muszą czuć, że są wysłuchani, że są zaopiekowani, że... No właśnie to jest też kwestia zaufania, ale też nawet myślę podstaw- jeszcze bardziej coś podstawowego. Zaufanie jest chyba wyżej. Pod spodem jeszcze, jako coś bazowego, to jest szacunek. Nawet jeżeli się nie lubimy, znaczy, no tak, nawet jak się nie lubimy, nawet jak mamy inne poglądy różne, albo zawsze mamy jakoś trochę różne, no oczywiście tak jest. To chodzi o to, żeby ludzie widzieli, że ja ich widzę, że ja ich dostrzegam i że ja to patrzę na nich z szacunkiem. Znaczy staram się słuchać ludzi, staram się nie narzucać swojego poglądu. Myślę, że poglądy są drugorzędne. Znaczy dla, dla wielu ludzi są pierwszorzędne. Ale może ja powiem coś takiego, taką dygresję mogę teraz. Miałem takie olśnienie pedagogiczne, ja też uczę studentów. Był taki student, pan Paweł, któremu jestem bardzo wdzięczny za, za, to, za, to, za to doświadczenie. On był zdolny, ale leniwy, z tej kategorii. No i tak na ostatnich zajęciach z, z cyklu no, były stopnie, myśmy to robili kolektywnie, że tak powiem. Więc ja proponowałem, potem no, rozmawialiśmy, czy tak, czy nie, a może coś jeszcze, a może coś mniej, a może coś więcej. No i temu panu Pawłowi to ja tak nie wiedziałem, czy postawić piątkę, czy czwórkę. Ale gdyby on nie przyszedł na zajęcia w koszulce White Power, to bym postawił mu piątkę. Ja wiedziałem, że mam do niego uprzedzenie, mi się ta koszulka nie podobała. No i mówię, panie Pawle, pan nie lubi lewaków, bo pan powiedział, że a kogo tu lubić, jakich lewaków? Ja mówię, no dobrze. Ale niech pan powie imię, nazwisko lewaka jakiegoś. <laughs> Kto to jest lewak? A on mówi, Leszek Miller. Mówię, dlaczego? Bo to jest cynik. Ja mówię, no, no dobra, ale może i cynik, może i nie cynik. A może jest taki lewak, który może jest i głupkiem i tak dalej, ale wie pan, taki, co wierzy w to, co robi. On tak pomyślał, mówi, Adrian Zandberg. Ja mówię, tak, no w porządku. To wie pan co, postawię panu piątkę, jak pan, no, miałem takie olśnienie, jak pan napisze, weźmie pan kartkę, napisze dziesięć, piętnaście cech, które pana łączą z Adrianem Zandbergiem. I on zbaraniał. Mówi, jak to piętnaście? W ogóle, że nie ma żadnych. Mówię, niech pan tak pomyśli, dobra, dziesięć. No i pan Paweł pomyślał, pomyślał, <laughs> tam długo to mu zajęło, ale napisał. Ja mówię, dobrze, teraz pan widzi pan te cechy, to niech pan przeczyta, on przeczytał. I teraz jeszcze, proszę jeszcze raz napisać te cechy, tylko w kolumnie. No on napisał w kolumnie, tak na mnie patrzy, o co chodzi, a ja byłem w jakimś takim natchnieniu, mówię, dobrze, to widzi pan, tu jest dziesięć, a tu niech pan napisze na górze, przy którejś z tych cech jedno słowo, poglądy.
I on napisał poglądy. Ja mówię, tak, niech pan popatrzy na tę kartkę. Widzi pan? <laughs> Panie Pawle? I moim zdaniem to o to chodzi właśnie. To jest pomysł profesora Łukaszewskiego, takiego wybitnego psychologa, który on robił cały taki program też pracy z dziećmi w szkołach. Chodziło o migrantów, o relacje, o stosunek do migrantów. I on mówi, to w języku psychologii to się nazywa bodajże aktywacja skryptu um, podobieństw. Bo my mamy na pstryk, mamy jako program domyślny różnicę. A jeżeli troszeczkę tylko zmienimy optykę i popatrzymy na, po, na podobieństwa, na przykład co ciebie i co mnie łączy z chmurą, takie zadawał pytanie, nie? No woda, nie? osiemdziesiąt procent, czy dziewięćdziesiąt procent wody. No to jesteśmy właściwie trochę jakby chmurami. No i on mówi, że to wtedy e, zmienia, nawet są badania na ten temat, są, to zmienia postać rzeczy, to zmienia się wtedy stosunek do obcości, znaczy na przykład agresja spada, chociażby. I teraz jakby w szkole nas tego uczyli i jakbyśmy to mieli w kulturze taki skrypt, no to byłoby super. I myślę, że media też powinny to robić. Tak, tak, mi się, tak, tak uważam. No więc ja też tak próbuję robić jakoś. Mnie się wydaje, że to jest coś takiego absolutnie, znowu jakby tak zmienić podejście i popatrzeć na błąd jako na coś, co jest szansą nauki, to by było super, a my tego nie mamy. Ja myślę, że też rola mediów i w podcaście, i w radiu, nie wiem, tak, tak mi się wydaje, to ja też próbowałem to robić tak, jak potrafiłem, jak potrafię, to żeby trochę zmieniać sposób myślenia, trochę zmieniać te skrypty kulturowe, które mamy. Jesteśmy zaklęci w tych skryptach, w tej głupocie takiej jakiejś, takim, w takim w sensie, w takim myśleniu tunelowym, że jedziemy, bo tak trzeba, bo tak wszyscy robią. Bez zaufania to by w ogóle tego nie było. No to jak my tutaj rozmawiamy, też jest, to polega na zaufaniu. To ja mam zaufanie, że, znaczy, no, że, że coś z tego powstanie, że tutaj pan to sfilmuje jak trzeba, że światło będzie, że to w ogóle będzie jakiś z tego coś, prawda? Znaczy my o tym jakoś nie chcemy pamiętać, jakoś, no nie wiem, że no to jest w ogóle tak oczywista oczywistość, że, że zaufanie istnieje, no musi istnieć. Tylko, znaczy moim zdaniem problem jest taki w tym, że zaufanie to jest jakiś, no takie, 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 taki klej społeczny, jak ktoś tam nawet mówi, prawda? Tylko zależy, jaki klej, jakie grupy on, on skleja. Bo to, że istnieją jakieś grupy, to jest jasne, że mamy taką ogromną potrzebę być w jakiejś grupie, mamy potrzeby, potrzebę przynależności, tylko no, czy my chcemy być w grupie ludzi, którzy nienawidzą innych, czy my chcemy być w innej grupie. No ale to już jest odpowiedź nasza i to jest też aktywność nasza. Myślę, że ludzie, którzy pracują w mediach, my, no myślę, że powinniśmy nad tym popracować, żeby to były fajne grupy, a nie byle jakie grupy.